Obserwujemy na razie. Ograniczamy się tylko do obserwacji i tym razem chcemy bardziej postawić na to, że znajdziemy personel, który zajmie się skautowaniem składów, które w danym momencie grają w armii. Jeżeli raczej miałbym już się kierować do jakiegoś konkretnego wydarzenia, które miałoby wpływ na, powiedzmy, to podziemie, że coś z podziemia wychodzi, robi furorę na scenie europejskiej, to raczej będzie to organizacja, która pojawiła się znikąd.
Witam wszystkich serdecznie na kanale Esport Look. Ja jestem Filip Crazy Bordickmayer, a dzisiaj mam przyjemność gościć CEO organizacji ClawPrism, Damiana Bustryckiego. Witam cię bardzo serdecznie.
Witam i pozdrawiam wszystkich słuchających.
Mógłbyś na początek powiedzieć, czy dobrze wymówiłem nazwę? Ewentualnie mógłbyś mnie poprawić?
<laughs> Nie jesteś pierwszą osobą, która mnie o to pyta. Poprawna wymowa to jest ClawPrism, ale wiesz, my sobie wszyscy z tego żartujemy, a sami dla wygody powiemy sobie czasem ClawPrism albo ClawPrism, więc to jest taki luźny temat i raczej niech każdy mówi, jak chce.
A, no dobra. No to na początek chciałbym poruszyć temat waszej byłej już dywizji CSGO. Wiemy, że się rozstaliście z zawodnikami, którzy będą teraz reprezentować barwy Burst. Zdradzisz tam, że tak powiem, kulisy waszego rozstania?
Od czego zacząć? Było tego dużo. Myślę, że takim sensownym punktem rozpoczęcia będzie to, że po odejściu ówczesnego igla formacji przyszedł czas na długą i konsekwentną selekcję na pozycję prowadzącego. Lada moment startował kolejny sezon w ESEA, więc musieliśmy działać naprawdę szybko, a jak pewnie wiecie, udało nam się tego dokonać nawet ze sporym zapasem czasowym przed startem rozgrywek, więc co mogło pójść nie tak? I szczerze mówiąc, wina leży tutaj zdecydowanie po obu stronach, a dokładnym czynnikiem były kompletne zaniki w komunikacji. Głównym umotywowaniem naszej eksdywizji do odejścia było częściowe opłacenie wpisowego przeze mnie. Udało mi się opłacić chyba 3 wejściówki zawodnikom, którzy nie mieli na ten moment pieniędzy, a pozostała dwójka opłaciła się sama, z racji, że zabrakło mi tych środków. Ten impuls skłonił zawodników do zmiany barw, o czym poinformowali mnie już po fakcie. I racją jest, że to ja zaspałem z terminem opłat za zawodników, lecz tak jak mówiłem, sama kadra też nie jest bez winy, bo na pytanie, kiedy startuje nowy sezon, otrzymałem odpowiedź, że w maju. Przyjąłem, że czas na realizację płatności też przypada na początku maja, a z błędu zostałem wybity dopiero na parę dni przed ostatecznym terminem, gdzie przedstawiłem swoją sytuację finansową, w której nie będę w stanie opłacić wszystkich graczy, a zwrot środków dla tych, którzy zapłacili za siebie, uiszczę na początku tego właśnie miesiąca.
Nie słyszałem głosu sprzeciwu, więc żyłem w iluzji, że mogę spać spokojnie i dopiero w dniu deadline'u okazało się, że jest dużo przeciwności ku takiemu rozwiązaniu. Robiłem to prawda co mogłem i w rezultacie udało nam się wszystkim zebrać wystarczającą sumę, by ten slot opłacić, ale jednak dla mnie było już za późno.
Czyli tak troszkę już się zawodnicy pogodzili, że nie będzie w stanie opłacić 5 slotów i rozpoczęli rozmowy z inną drużyną.
Tak, dokładnie tak było.
No dobra. To skoro już jesteśmy w temacie, to macie może na oku jakiś nowy skład lub może jesteście już z jakąś drużyną dogadani?
Realia podziemia sportowego nauczyły nas, że nawet jeśli wszystko wygląda stabilnie, to cały czas trzeba rozglądać się za ewentualnymi rozwiązaniami. Tak też było w tym przypadku, jednak zrezygnowaliśmy z graczy na rzecz obszernej rekrutacji personelu do organizacji.
Czy chciałbyś przekazać, że wiemy, że nic nie wiemy, czy raczej są te bliższe rozmowy z jakimś składem?
Obserwujemy na razie. Ograniczamy się tylko do obserwacji i tym razem chcemy bardziej postawić na to, że znajdziemy personel, który zajmie się skautowaniem składów, które w danym momencie grają w armii. Takie składy, które zaczęły swoją przygodę w ESEA Open i które mają ogromną szansę, żeby dostać się do Intermediate i właśnie z takimi składami mamy zamiar zaczynać prowadzić rozmowy, ale właśnie do tego potrzebny jest odpowiedni personel i menadżerowie do takiej dywizji i myślę, że na tym na razie się skupiam najbardziej.
Dobrze. A mógłbyś nam zdradzić, jak idzie ClawPrism w innych grach? Czy jesteście przede wszystkim zadowoleni z tych wyników?
Tak, nadal mamy dywizję League of Legends i chyba w tej materii się niewiele zmieni. To jest naprawdę uzdolniona drużyna. Ostatnio zajęliśmy wysokie czwarte miejsce w turnieju Future Masters, co przy takiej wagi turnieju wprawia nas w zadowolenie i optymistyczne spojrzenie na kolejne etapy rozwoju tej świetnej dywizji. I tak jak powiedziałem, niewiele wskazuje na to, żeby cokolwiek się zmieniło w tej materii i możemy tylko pogratulować, że tak fajnie wszystko idzie i naprawdę jesteśmy zadowoleni.
Dobrze. Tutaj szybko zwięźle i na temat. To może teraz zmieńmy temat. Odwołam się teraz do twojego wywiadu dla Armii. Przy jednym pytaniu wspomniałeś, że do prowadzenia organizacji wystarczą dwie osoby. Podtrzymujesz to zdanie, czy może jednak coś się od tego czasu zmieniło? Jak usłyszeliśmy we wcześniejszych pytaniach, rozglądacie się za nowymi osobami w staffie.
Dokładnie tak, aczkolwiek podtrzymuję to zdanie, bo wiadomo, że i nawet w pojedynkę może robić świetne rzeczy. Na pewno wiele razy już nam ktoś to udowodnił i byliśmy świadkami takich sytuacji. Według mnie taką optymalną liczbą osób, które współtworzą projekt, to jest właśnie od 3 do 5, bo przy większej ilości ciężej zadbać o poprawną komunikację między tymi osobami i również wspólne zdanie w zespole. Oczywiście do tego potrzebny jest czas i chęci, nam powoli zaczyna brakować tego czasu, dlatego zaczynamy też działać w tym kierunku, by znaleźć dodatkowe ręce do pracy. Jak zresztą wspominałem, prowadzimy obecnie nabory do personelu, które zresztą będą też taką akademią, bo i nawet tym mniej doświadczonym, tym, którzy dopiero chcą zacząć swoją działalność, chcemy dać szansę na zebranie tego doświadczenia, które będzie naprawdę kluczowe, jeżeli chcieliby swoją pracę we sporcie na przykład kontynuować dla innych organizacji, czy nawet już profesjonalnie.
Okej. A jakie macie teraz dalsze plany na prowadzenie ClawPrism? Czy już w drodze są jakieś projekty, czy skupiacie się na tym, co jest teraz?
Będąc szczerym, mamy świetne narzędzie do tego, by wystartować własną ligę, ale by to zrobić, potrzebujemy takich samych zapaleńców w tym temacie jak i my. Myślę, że w wakacje możemy oczekiwać na coś fajnego, o ile oczywiście uda nam się znaleźć techników, broadcasterów oraz osób, które faktycznie by się chciały zaangażować w ten projekt. Myślę, że warto, między innymi dlatego, że wszystko będziemy finansować my. Chodzi o takie podstawowe rzeczy jak overlaye, przejścia, również serwery, to wszystko oczywiście z naszej kieszeni. Jedyne, czego byśmy oczekiwali społeczności, żeby stworzyć coś fajnego, to powiedzmy tak zwany wolontariat przy naprawdę fajnie wyglądającym projekcie. Czy nam się to uda, nie wiadomo, jednak liczę, że te wszystkie plany, te pomysły, te ambicje dojdą do skutku właśnie gdzieś w wakacje na początku bądź na końcu.
Dobra, a mógłbyś nam zdradzić, w jakiej grze albo w jakich grach będzie się specjalizować liga, czy jeszcze nad tym nie myśleliście?
Tak naprawdę to może być dosłownie każda gra. Bardziej będziemy się kierować tym, co niesie duże zainteresowanie, bo nie ukrywam, że jeżeli już mielibyśmy robić coś tak naprawdę dużego, bo też taką motywacją do stworzenia tej ligi jest to, że chcemy pokazać, że w tym podziemiu jednak też można zrobić coś fajnego, coś na miarę naprawdę profesjonalnej ligi, żeby po prostu gracze, którzy biorą udział w tym turnieju, którzy współzawodniczą, żeby zauważyli, że mogli poczuć się tak jak przez chwilę na jakimś profesjonalnym turnieju czy kwalifikacjach do większych do większych rozgrywek. Dlatego tak naprawdę jest dużo takich przeszkód, jest dużo rzeczy, które trzeba przeskoczyć. Między innymi chcielibyśmy uzyskać zdjęcia od zawodników, z tym bywa różnie. I myślę, że tak jak wracając do pytania, czy jaką grę wybierzemy, chyba tą, która najbardziej się ogląda, ta, która najbardziej będzie cieszyła się zainteresowaniem u widzów. Oraz oczywiście, jeżeli niewykluczone, że jeżeli pierwszy sezon z danej gry wypali, to możemy również stworzyć odsłonę, powiedzmy, z LoLa, jeżeli pierwszy było z CS-a.
No dobrze, w sumie zaczynaliśmy od ClawPrism, to może powiedziałbyś nam, jak długo organizacja istnieje?
Organizacja istnieje od końca sierpnia 2019 roku. Od tamtego momentu ciężko stwierdzić, czy w ogóle mieliśmy takie ambicje, jakie mamy teraz i czy myśleliśmy, że uda nam się wnieść ClawPrism na taki szczebel, w którym jest teraz. I myślę, że z perspektywy czasu naprawdę fajnie to wygląda i nigdy bym nie uwierzył w to, jeżeli ktoś by przyszedł i powiedział, że obecnie jesteśmy w takim miejscu, to nigdy bym w to w tym momencie nie uwierzył.
Dobrze. Teraz chciałbym poruszyć temat esportawki. W ostatnim wywiadzie Stachu, którego oczywiście serdecznie pozdrawiamy, zdradził nam, że masz już jakieś plany na rozwój projektu. Możesz nam coś zdradzić? Dodał też, że niewiele się działo po jego odejściu, ale czy coś rusza?
Esportawka będzie bardziej luźnym projektem, który na ten moment będzie służył społeczności. Oczywiście z paroma fajnymi wydarzeniami okolicznościowymi. Na razie nie porywam się z motyką na słońce i bacznie obserwuję, czy w ogóle ta społeczność, wokół której esportawka ma budować swoje wpływy, jest zainteresowana konkretnymi rozwiązaniami. By nie skończyć z pustymi ambicjami czegoś, co wcale nie było pożądane. I oczywiście Stachu ma trochę racji, że nic się nie działo, bo z jego perspektywy jak najbardziej może to tak wyglądać. Aczkolwiek pamiętajmy, że cisza nie zawsze oznacza brak działań, bo to nie zawsze wszystko pokazujemy, co się dzieje wewnątrz, a tak naprawdę parę fajnych rzeczy, parę takich dodatkowych aktywności ze Sportawką udało się już mi dokonać i jestem na razie z tego powolnego rozwoju zadowolony.
Że wyczerpałeś temat, na pewno. Zadaliśmy też takie sobie pytanie Lechowitowi, osobie związanej z organizacją Marsonix. Usłyszał je też Stachu, więc chciałbym teraz poznać twoją opinię. W polskim podziemiu jest wiele drużyn z dużym potencjałem. Czy według ciebie taka organizacja, która ma zadatek na reprezentowanie nas na scenie międzynarodowej w najbliższym czasie, istnieje? Warto wspomnieć, że ekipa The Lycans, która wczoraj zadebiutowała w Hal TV, wygrała swoje spotkanie, także taka podziemna scena może ruszy do przodu.
To jest niezwykle ciężkie pytanie. Sytuacja jest zbyt dynamiczna, by móc wysunąć jednakowe wnioski i według mnie nie ma, ale tu też trzeba zadać sobie pytanie, co uważamy za tę reprezentację nasz na arenie międzynarodowej. Czy to jest po prostu wzięcie udziału, czy to jest ugranie jakiegoś poważniejszego miejsca, czy to jest pokazanie, że w Polsce też jest siła. Ciężko, nie mnie to na pewno oceniać, ale jeżeli już miałbym stawiać, jeżeli jakaś organizacja miałaby tego dokonać, jeżeli mówimy o podziemiu, to zdziwię wszystkich widzów i powiem, że no nie mam pojęcia. Jeżeli raczej miałbym już się kierować do jakiegoś konkretnego wydarzenia, które miałoby wpływ na, powiedzmy, to podziemie, że coś z podziemia wychodzi, robi furorę na scenie europejskiej, to raczej będzie to organizacja, która pojawiła się znikąd i ma zaledwie kilka tygodni, może z 2 miesiące i okazuje się, że ma taki błysk umiejętności, że wchodzi na tą arenę europejską i dzieje się coś niezwykłego z perspektywy takiego zwykłego widza, który nawet ogląda podziemne zmagania swoich ulubionych drużyn. Jeżeli już spekulować dalszy rozwój, nie wiem, dalsze losy takiej drużyny, to myślę, że no nie stanie się nic innego, jak właśnie z takiego podziemnego projektu ci zawodnicy zostaną zabrani gdzieś indziej, bo mieliśmy już wiele razy takie sytuacje, kiedy no w tym podziemiu faktycznie byli już uzdolnieni gracze, ale ich umiejętności doprowadziły do tego, że dostali ofertę do zagranicznej organizacji, zagrali w Niemczech, Szwajcarii, gdziekolwiek i teraz nadal tam grają.
A wspomniałeś przed chwilką, że jest to organizacja, która istnieje kilka tygodni. Mógłbyś zdradzić, jaka to drużyna?
Właśnie chodzi o to, że żadna. Bardziej mówiłem o tym, że jeżeli już jakaś organizacja, jakakolwiek, miałaby coś zawojować na arenie europejskiej, mówiąc oczywiście o drużynach z podziemia, to byłby to jakiś projekt, który ma naprawdę małą zaliczkę czasu i pojawiłby się kompletnie znikąd.
Ha, no dobrze. No to
Jeszcze jak dokończę tę myśl, to nie będzie to nic, co według mnie, oczywiście według moich spekulacji, to nie będzie to nic, co my już znamy i na co byśmy obstawiali, że to będzie.
No dobrze, to jeżeli teraz mówisz, że żadna, to jaka ekipa w podziemiu teraz się wyróżnia, która ma swoje złote 5 minut, można to tak nazwać?
Gdyby to pytanie zostało mi zadane trochę wcześniej, kiedy w rankingu Cybersport widzieliśmy sporo organizacji podziemnych, to pytanie nie byłoby, znaczy odpowiedź na to pytanie nie byłoby taka jednoznaczna, aczkolwiek teraz myślę, że Likan zdaje dużo po sobie. To jest bodajże chyba ex-Haspers Team, tak? Jeżeli się nie mylę.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Myślę, że teraz dają taki swój popis. Miło jest ich oglądać, miło widzieć, że w końcu mamy drużynę, która gra na poziomie HLTV. I myślę, że jeżeli wszystko zostanie dobrze rozegrane, jeżeli te karty zostaną dobrze rozłożone i dobrze zarządzone, to powinno być naprawdę dobrze i właśnie ci reprezentanci naszego rodzimego podziemia powinni dać nam dużo radości na przestrzeni tego czasu.
No to liczymy na ten projekt, liczymy na skład. Jedno z ostatnich pytań to będzie: Stachu w poprzednim wywiadzie zdradził nam, że była planowana liga, w której brałyby udział najlepsze drużyny z podziemia, coś podobnie do Superligi w piłce nożnej. Bylibyście zaproszeni do tej ligi? Może opowiesz nam trochę, co myślisz o takim pomyśle, mimo tego, że ostatecznie nie ujrzał światła dziennego.
Szczerze mówiąc, czy ta liga była jakimś takim wyznacznikiem tego, że są najlepsze organizacje? Znaczy to jest naprawdę bardzo ciężkie pytanie. Jest ciężko mi zebrać myśli na to, bo pomimo, że powstały już takie zarysy tego pomysłu, to nadal myślę, że same te organizacje, same drużyny, które dołączyły ślepo do tego pomysłu, nie do końca wiedziały, z czym to się je i ja również nie wiem. Raczej to miało być takie wspieranie siebie nawzajem, dzielenie się pomysłami i taką to miała być bezpośrednia sieć komunikacji, jednak nic poza tym.
Czyli w sumie na razie tak ciężko byłoby ci ocenić tą całą ligę.
Tak, bo na pewno to nie było coś na wzór Superligi z piłki nożnej, bo tutaj nie chodziło o żadne współzawodnictwo, nie chodziło o żadną rywalizację, a raczej takie zjednoczenie i wspieranie siebie nawzajem. I jedyne właśnie, o czym chyba nawet Stachu wspominał na ostatnim wywiadzie, to była ta prezentacja, którą właśnie przygotował dla wszystkich i myślę, że to chyba tylko tyle, co mógłbym na ten temat powiedzieć, bo no, za krótko to trwało i jakoś nikt się za bardzo nie spodziewał takiego rozwoju akcji.
A, dobra. Może kiedyś będzie taka liga na wzór Superligi w piłce nożnej, no czas pokaże. A teraz kolejne pytanie. Jakie według Ciebie znaczenie mają pieniądze we sporcie, patrząc na szczególnie organizacje podziemne?
Ogromne. Mądrym spostrzeżeniem jest to, że drużyna z dużym budżetem niekoniecznie ląduje w podziemiu, o tym trzeba pamiętać. Mogę tutaj się posłużyć przykładem, znaczy też trzeba pamiętać o tym, że podziemie to wcale nie jest nic materialnego i tylko my tworzymy to podziemie, mówiąc, że istnieje. Takim przykładem drużyny, która niekoniecznie wylądowała w podziemiu na samym początku swojego działania, jest właśnie Ballista. Na pewno niektórzy kojarzą tę organizację. Ma chyba dywizję w League of Legends, a na pewno ma dywizję w Valorancie. Nawet udało im się pokonać Fnatic. Wylądowali w telewizji, byli transmitowani na Polsat Esport, Polsat Games, przepraszam. I ta drużyna wcale nie zaczęła od podziemia, a jedyne co miała to pieniądze. Błędnie przyjęło się, że w podziemiu się zaczyna i z podziemia się wychodzi. Mając odpowiednią ilość pieniędzy, można przeskoczyć wszystkie te etapy, przez które te wszystkie undergroundowe drużyny przechodzą. Z dobrymi zarządcami na czele podziemnych projektów z odpowiednią ilością finansów, drużyny te natychmiastowo by z tego podziemia wyszły. Ponieważ no, tak naprawdę z dużą ilością pieniędzy mogliby sobie pozwolić na to, na co nie mogli sobie obecnie pozwolić, i jednocześnie na to, co cały czas ich trzymało w tym podziemiu. To były takie, no myślę, że ten brak pieniędzy to są te betonowe buty każdej drużyny tutaj i myślę, że podziemie z pieniędzmi nie byłoby już podziemiem.
Okej, także to już było ostatnie pytanie. Czy chciałbyś może dodać coś od siebie?
Chciałbym oczywiście pozdrowić wszystkich tych, którzy cały czas nieprzerwanie prowadzą ze mną mój projekt, wszystkich tych, którzy współzawodniczyli ze mną, wszystkich tych, którzy gdzieś tam po drodze pomagali, dokładali te cegiełki w tym i pomogli mi znaleźć się w tym miejscu, w którym obecnie jestem. Za to jestem bardzo wdzięczny. Chciałbym oczywiście również pozdrowić Was, panowie, za to, że mogłem wziąć udział w tym wywiadzie i oczywiście życzyć wszystkim zdrowia, bo to jest obecnie najważniejsze.
No, my też dziękujemy, że przyjąłeś zaproszenie do wywiadu. Dziękuję wszystkim odbiorcom za obejrzenie materiału. Wywiad prowadził Filip Crazyboard-Dickmeyer, a moim gościem był CEO organizacji ClawPrism, Damian Bustrycki. Dziękuję Ci jeszcze raz bardzo serdecznie.
Dziękuję również.